Pierwszy mecz w barwach G K S-u w Ekstraklasie, jakbyś ocenił swój występ?
Znaczy, trudno mi oceniać siebie teraz tak na, na surowo. Szkoda, że mecz się tak ułożył. Myślę, że do, do straty bramki i straty zawodnika całkiem nieźle to wyglądało z naszej strony. Mieliśmy sytuację. No szkoda, że tak się stało. No, ustawiło to całe spotkanie. Tak więc staraliśmy się nawet w dziesiątkę w drugiej połowie strzelić kontaktowego gola. No niestety nie udało się. Wisła strzeliła trzecią bramkę. Już ciężko było się podnieść.
Właśnie wreszcie jak trener Ulatowski wystawił dwóch napastników, to raptem pograliśmy chyba dwadzieścia pięć minut tymi dwoma napastnikami. E, czego brakuje? Trzeci mecz i widać, że coś, coś w tej drużynie nie gra.
Znaczy ja myślę, że w tym meczu byśmy się przełamali i nie mówię tu, żebyśmy wygrali ten mecz, ale na pewno, tak jak mówię, do, do straty bramki zawodnika całkiem nieźle to wyglądało. Wyszliśmy na, na dwóch napastników. Mariusz jak nie był osamotniony, tak jak w poprzednich meczach, miał wsparcie, tak więc bardzo dobrze to wyglądało. Myślę, że fizycznie też żeśmy wyglądali bardzo dobrze w tym meczu.
Wisła nie zagrała dzisiaj rewelacyjnego spotkania, jednak widać było, że piłka ich się słuchała. E, u nas tego brakuje. Co trzeba poprawić przed następnym meczem, abyśmy już z Piastem Gliwice cieszyli się z trzech punktów?
Znaczy, no, tak jak mówię, no, przyjechaliśmy tu pograć piłką. Myślę, że tak jak już mówiłem, no, gdybyśmy nie grali w dziesiątkę, gdyby mecz się inaczej ułożył, to myślę, że byłoby to całkiem niezłe spotkanie w naszym wykonaniu.
Okej, dziękuję za rozmowę.